Dzień dobry, witam Państwa na moim kanale. Szczególnie witam kochane panie, które są stałymi subskrybentkami i widzkami mojego kanału. Dobrze powiedziałem? Dobrze. Szanowni Państwo, historia Zbigniewa Ziobry, jego rzekomej choroby, o której opowiadał Jacek Ozdoba i Michał Wójcik, bardzo prawdomówni ludzie, że rzekomo Zbigniew Ziobro cierpi na schorzenie onkologiczne. Później pojawiły się też informacje, że to wcale nie jest schorzenie onkologiczne. Koniec końców żona Ziobry była widziana wokół partii przy Parlamencie Europejskim, gdzie podobno miała otrzymać nie w Parlamencie Europejskim, a w strukturach tej partii, do której należy między innymi PiS, jakąś skromną, lukratywną posadkę. No ale gdzie jest Ziobro? Proszę Państwa, Ziobro się schował i dużo wskazuje na to, albo wiele wskazuje na to, że jest poza granicami kraju, przerażony, podkulił ogonek i zachował się jak fujara i miękiszon i po prostu uciekł. Ale zanim przejdziemy do Zbigniewa Ziobry i historii związanych z jego wojażami, bo z różnych źródeł słychać było takie informacje, ja, proszę Państwa, zawsze podchodzę do tego, że nie jest istotne, gdzie on w tej chwili jest, czy też jak się porusza. Istotne będzie, gdzie go znajdziemy, zatrzymamy, bo my jako Polska Rzeczpospolita, i doprowadzimy go do aresztu. Proszę Państwa, ja już jakiś rok temu rozpocząłem badanie tematu tak zwanego Citizenship Program, czyli programu nabycia obywatelstwa w różnych republikach zwanych przez niektórych bananowymi, niesłusznie. Z reguły odbywa się to za pośrednictwem wyspecjalizowanych kancelarii prawnych, które świadczą takie usługi. Można nam na przykład, tutaj konkret, Republika Wyspiarska, St. Kitts and Nevis, gdzie pewna kancelaria świadczy takie usługi za określoną kwotę pieniędzy, relatywnie niedużą, dla pisowców, bo już 250 tysięcy dolarów wystarczy i pewna inwestycja w nieruchomości na tej wyspie, na wyspach.
może spowodować, że zostanie przyznane obywatelstwo. To obywatelstwo jest przyznawane na czas określony. Jeżeli się zainwestuje wystarczająco dużo pieniędzy, można otrzymać takie obywatelstwo bezterminowe. I wówczas z paszportem Republiki St. Kitts and Nevis można podróżować po całym świecie. Z tego dobrodziejstwa skorzystał między innymi twórca chciałem powiedzieć telekomunikatora, jednak starej daty jest, komunikatora Telegram, Rosjanin, który po prostu kupił sobie takie obywatelstwo. Zresztą wielu ludzi, którzy z takich czy innych względów chcą wyjechać ze swojego kraju, kwestie na przykład też i podatkowe, bo St. Kitts and Nevis jest takim miejscem dosyć liberalnym podatkowo, kupują takie obywatelstwo, jeżdżą sobie, latają w zasadzie po całym świecie i mają święty spokój. Ale myliłby się ten, kto by pomyślał, że tego typu państwa, które za pieniądze, przyciągając inwestorów, rozdają swoje obywatelstwa również przestępcom. O ile w przypadku karteli narkotykowych i tym podobnych przestępców sprawa jest oczywista, no to teraz mamy do czynienia na przykład z politykami z kraju członkowskiego Unii Europejskiej, którzy próbują bądź próbowali uciekać z Polski, uzyskując paszport innego państwa, by na przykład uniknąć ekstradycji. Obywatelstwa polskiego zrzec się mogą przyjąć obywatelstwo St. Kitts and Nevis na przykład, tak, i wtedy jakby nie będą podlegać ekstradycji, bo już nie będą obywatelami Rzeczpospolitej, będą mogli się starać o jakieś azyle i tym podobne historie. Ja, proszę Państwa, było to kilka miesięcy temu, gdzieś na przełomie czerwca i lipca, wiedząc o tym, że to już jest koniec PiS-u, rozpocząłem swoje własne drobne śledztwo dziennikarskie i zadzwoniłem do jednej z tych kancelarii. Oczywiście odprawiono mnie z kwitkiem w pierwszych słowach, ale ja zastrzegłem, że oczywiście po pierwsze, że mogę się uwiarygodnić, po drugie nie oczekuję żadnych nazwisk. Chciałem porozmawiać bardziej ogólnie niż szczególnie. I akurat rozmawiałem z przemiłym adwokatem z tejże kancelarii, który oczywiście zastrzegł, że nie będzie podawać żadnych nazwisk, bo nie może. Ja stwierdziłem, że absolutnie nie naciskam. Chodziło mi tylko o potwierdzenie kilku faktów, informacji, że niektórzy z polityków nawet nie wymieniając partii, starali się o uzyskanie takiego obywatelstwa zakupionego za grube dolary. No i proszę Państwa, okazało się, że było sporo takich zapytań i wniosków, natomiast okazało się, że rządy tych republik bardzo niechętnie podchodzą do polityków Zjednoczonej Prawicy, którzy próbowali, próbują i pewnie już próbować nie będą, pozyskać takie obywatelstwo. Pamiętam, że bo rozmawiałem z tym człowiekiem kilkukrotnie, chyba podczas trzeciej albo czwartej naszej rozmowy zapytałem się go wprost, czy taka jest decyzja administracji państwowej St. Kitts and Nevis, aby nie udzielać obywatelstw osobom powiązanym politycznie właśnie z obecnym wówczas rządem Polski. No i odpowiedź padła potwierdzająca, że administracja państwowa nie życzy sobie tych ludzi, ponieważ nie mają ochoty, aby wchodzić w możliwy konflikt z jednym z państw członkowskich Unii Europejskiej, plus do tego jeszcze Stany Zjednoczone. Także, proszę Państwa, nie udało im się pozyskać takich płatnych obywatelstw. Co do Zbigniewa Ziobro, to on będzie próbował nie tylko uciec z Polski, ale również wydostać się z Europy. Oczywiście jest wiele państw, w których on mógłby się schronić, bynajmniej nie jest to Izrael. Więc zapewniam, że służby izraelskie, szczególnie w takiej sytuacji, jaka teraz jest w Izraelu, wiedząc, kim jest Ziobro, nie tylko by go mogły nie wpuścić do Izraela, a nawet może by się tak zdarzyło, że gdyby była konieczność, to by go zatrzymali. I proszę Państwa, Ziobro jest w sumie w kropce. Ameryka Południowa, która liberalnie podchodzi do różnych uciekinierów, też już przestała być takim rajem, jak to się kiedyś wszystkim wydawało, że pieniądze można wytransferować na Kajmany, tak? To są takie trochę historie, bym powiedział już dzisiaj filmowe. Owszem, w latach 80. i 90., jeszcze początek lat 2000, banki w takich, przepraszam, że tę nazwę tak, bananowych republikach, też liberalnie podchodziły do pieniędzy, które były u nich deponowane. To się jednakże zmieniło już po tak zwanej aferze papierów panamskich, jak Państwo wiecie.
Banki lubią pracować w ciszy i spokoju, nie lubią rozgłosu. Do tego jeszcze na przykład zamrożenie aktywów rosyjskich oligarchów, na przykład w bankach cypryjskich, jak Państwo pamiętacie, również też dotyczyło to zorganizowanej przestępczości, gdzie Cypryjczycy się zbytnio nie bawili w konwenanse, tylko najzwyczajniej w świecie tę kasę przestępczym Ruskom zatrzymali. Podobnie będzie w przypadku pisowców, którzy będą próbowali uciekać z Polski, tak jak na przykład Ziobro. Jego wszelkie próby i jakby też zapowiadam, bo jeżeli ktoś od Ziobry mnie słucha, no to też powinien wiedzieć, że dosyć mocno się zdziwi, dlatego że rząd Zjednoczonej Prawicy, o ile można go w ogóle nazwać rządem, raczej mafią, i tak też jest postrzegany na świecie. W większości krajów, nawet które uznaliby państwo za niezbyt cywilizowane, bo takie czasem mity krążą, że dane państwo to jest niecywilizowane, tak, że tam nie ma demokracji i tak dalej. Różne są sytuacje, ale zapewniam, że te kraje nie szukają kłopotów, nie szukają problemów. A ja przypominam, że premierem rządu polskiego jest pan Donald Tusk. Jest to osoba znana na całym świecie i szanowana przez większość liczących się przywódców światowych, ale również przez przywódców mniejszych krajów, którzy o Donaldzie Tusku może go osobiście nie poznali, ale o nim słyszeli i wiedzą, kim jest i jakie ma możliwości dyplomatyczne. Przypominam też, że ministrem spraw zagranicznych jest pan Radosław Sikorski, który no, jest politykiem grającym w ekstraklasie międzynarodowej i również jego znajomości, nawet te prywatne, ale również i zawodowe, powodują, że Polska już w tej chwili stała się znaczącym graczem. To z kolei oznacza, że żadne z państw, które mogłoby udzielić schronienia jakiemuś może przeciętnemu pisowcowi, choć w to wątpię, z pewnością nie udzieli schronienia człowiekowi, który odpowiadał nie tylko za demontaż wymiaru sprawiedliwości, ale był wprost odpowiedzialny za używanie prokuratury do politycznych i wręcz prywatnych celów, aby nękać ludzi tylko dlatego, że nie zgadzali się z reżimem Kaczyńskiego. No, musicie Państwo zdawać sobie sprawę z tego, że rząd każdego kraju chciałby na arenie międzynarodowej występować raczej w białych szatach niż poplamionych czy to krwią, ropą, czy pisowskimi pieniędzmi.
Oczywiście korupcja, łapówkarstwo jest wszechobecne i zawsze będzie. Zawsze się znajdą jakieś czarne owce, ale nie w tym przypadku. Ci ludzie są zbyt znani. I tutaj sytuacja Ziobry jest o tyle trudna, że dopóty, dopóki jeszcze nie został wystawiony za nim list gończy, to on może się czuć w miarę bezpiecznie. Jego immunitet parlamentarny tu w polskim Sejmie może zostać uchylony w ciągu chwili. Ja dzisiaj rano pozwoliłem sobie popełnić taki wpis, może sam siebie zacytuję, bo nie będę przekręcać swoich własnych słów. Zaraz dla Państwa odnajdę mój wpis. Mam nadzieję, że go. Poczekajcie chwilę, bo to się wszystko nam powoli otwiera. Ja zaproponowałem w sprawie Zbigniewa Ziobro wszczęto śledztwo w sprawie defraudacji środków z Funduszu Sprawiedliwości. Nic nie stoi na przeszkodzie. Złożono wniosek o uchylenie immunitetu i zatrzymanie Zbigniewa Ziobry do tej sprawy. Nie tylko oczywiście Ziobry, tak pozostałych, w tym Michała Wójcika, Jacka Ozdobę, Patryka Jakiego, Dariusza Mateckiego i w zasadzie większość gangusów tej suwerennej Rosji. Jeżeli Ziobro jest poza granicami kraju, to wystawienie międzynarodowego listu gończego, i to jest ważny punkt, oraz zamrożenie aktywów rodziny Ziobrów, rodziny. Tak, bo przypominam, że środki pieniężne, które Ziobro mógł pozyskać w drodze przestępstwa, to nie tylko jego kumple, ale rodzina. Czyli mamy brata Ziobry, który zmienił nazwisko. Ja słyszałem jakąś plotkę, bo plotka jest, że podobno tak ożenił się z jakimś mężczyzną w Hiszpanii, ale na tę chwilę to traktuję w kategoriach pudelka i tym podobnych informacji, więc wrzucam to jako dygresję dosyć zabawną. Znaczy, zabawnie by było, gdyby okazało się to prawda. Znaczy, nie to, że zabawne jest to, że on byłby, czy jest homoseksualistą, tak? Bo to nie jest nic zabawnego, to jest coś zupełnie naturalnego i normalnego przecież, tak? Bo ludzie mogą być różnych orientacji seksualnych, ale że akurat brat Ziobry, który zmienił nazwisko. No zostaje jeszcze matka Ziobry i dalsza rodzina. Zamrożenie aktywów w trybie konfiskaty rozszerzonej, którą zresztą <laughs> Ziobro wprowadził do kodeksu karnego, przygotowując akcję przeciwko politykom, działaczom i aktywistom społecznym ówczesnej opozycji. Oni wymyślili między innymi to szybkie doprowadzenie po wyroku skazującym doprowadzenie do więzienia.
różne obostrzenia i rygory w więzieniu, tam z ilością wykonywanych telefonów, wszystko ich pomysły. I konfiskata rozszerzona, proszę Państwa, również, bo konfiskata jako taka rozszerzona no, może nastąpić po na przykład wyroku już, ale zabezpieczenie tych aktywów, do majątku, może nastąpić już o wiele wcześniej. I tu, proszę Państwa, zaapelowałem też, aby do prokuratury, aby wszczęła takie postępowanie przygotowawcze i przesłuchała Zbigniewa Ziobrę do tej sprawy, chociażby w charakterze świadka, bo musicie też Państwo wiedzieć, nie jest to żadną tajemnicą, że policja czy służby stosują taki, jakby powiedzieć, wymyk z przytupy. Czyli jeżeli chcą komuś postawić zarzuty, no to nie wzywają go od tak, aby postawić mu te zarzuty, chyba że chcą zrobić taką publiczną pompę, że tak jak z panem Kwaśniakiem, że go zatrzymano, dowieziono go gdzieś na drugi koniec Polski po to, żeby usłyszał zarzuty, a potem go wypuścili. Bez pieniędzy, można powiedzieć, prawie w samych skarpetkach. I tu, proszę Państwa, jest troszeczkę taka sytuacja, że jeżeli chce się komuś postawić zarzuty, najpierw się go przesłuchuje w charakterze świadka. No bo świadek musi odpowiadać na pytania, więc nieświadom tego, tenże świadek, że zeznając w sprawie, w której za chwilę uszyje mu się buty, zeznaje, bo zeznawać musi, a uchylić się od pytania może tylko w dwóch przypadkach, kiedy odpowiedź narażałaby go na odpowiedzialność karną, ewentualnie może odmówić, jeżeli miałby zeznawać w sprawie osoby mu bliskiej, na przykład żony, męża. W pozostałym zakresie na pytania odpowiadać musi. I teraz takiego Ziobrę oczywiście można byłoby przesłuchać w charakterze świadka, ale ja podejrzewam, że sprawa byłaby już na tyle poważna i, mówiąc kolokwialnie, gruba, <clears throat> trzeba by go było doprowadzić. Zatrzymanie Ziobry i doprowadzenie go do prokuratury, gdzie zostałby przesłuchany i postawiono by mu zarzuty. No jest jeszcze kwestia uchylenia immunitetu, no ale biorąc pod uwagę tempo pracy pana marszałka Hołowni, to uchylenie immunitetu Ziobry trwałoby 5 minut, może 10. Byłaby krótka piłka. Wpływa wniosek do prezydium Sejmu, tak, o uchylenie immunitetu Ziobrze. Kancelaria, sekretariat pana marszałka Hołowni wpisuje to do porządku obrad, a następnie to zostaje przegłosowane. Koniec, kropka, szluz. Ziobro traci immunitet i w zasadzie w każdej chwili może zostać do tej sprawy zatrzymany.
Dlatego w tej chwili najważniejsze jest, aby Ziobrę zatrzymać. Uchylić immunitet, Ziobrę do tej sprawy zatrzymać. Co do jego choroby, drodzy Państwo, to ja nie przypominam sobie, żeby Ozdoba z Wójcikiem kiedykolwiek prawdę powiedzieli. A tak, pewne schorzenie, z mojej wiedzy wynika, wystąpiło, natomiast no nie mogę na ten temat więcej powiedzieć, co wiem, bo też nie można przecież zdradzać czyichś tajemnic tak intymnych, zdrowotnych, nawet jeżeli chodzi o Ziobrę, ale mogę powiedzieć tak, że Wójcik i Ozdoba et consortes pieprzą głupot. Czy za to odpowiedzą? No w zasadzie powinni, choć ja dzisiaj też zapytałem się prokuratury krajowej, zadałem publiczne pytanie, lubię zadawać publiczne pytania, co ze Szrotem, posłem Szrotem, który udawał policjanta, bo jest materiał dowodowy, z którego wynika, że facet przedstawił się jako policjant i w tym momencie ktoś w budynku TVP otworzył drzwi, czyli popełnił przestępstwo, a potem kłamał publicznie, że nic takiego nie zrobił. Więc ja zamieściłem film, na którym widać, że kłamie, a następnie film, gdy popełnia przestępstwo. No i pytam się, a dopytywać się będę, co ze Szrotem, kiedy on otrzyma zarzut. Także, drodzy Państwo, Ziobro, to jest akurat moja hipoteza, jest prawdopodobnie z żoną w Brukseli i czeka na rozwój sytuacji. I ten rozwój powinien wyglądać tak właśnie, że do sprawy powinien zostać zatrzymany. Jeżeli chodzi o jego stan zdrowia, to tutaj już nie żartując, mówię zupełnie poważnie, prokuratura powinna natychmiast powołać biegłych, tylko że faktycznych biegłych, tak, nie tych, co robią opinię, czy też robili opinię na zamówienie prokuratur, tak aby się zgadzały z tezami oskarżenia, tylko chodzi o to, aby powołać faktycznych biegłych, czy z zakresu onkologii, również psychiatrii i innych dziedzin, aby Ziobrę przebadały. Bo proszę Państwa, Zbigniew Ziobro przypomina mi troszeczkę, ale tylko troszeczkę, Robespierre'a, który też był prawnikiem, był adwokatem, potem stał się takim, można powiedzieć, publicznym prokuratorem, w zasadzie też i sędzią w jednym. Za jego rządów poleciało wiele głów na gilotynie, więc no, trudno przyrównać Ziobrę do Robespierre'a, ale koniec ich będzie podobny. W pewnym momencie obywatele francuscy się zbuntowali i zawlekli rannego w twarz Robespierre'a, bo się sam postrzelił, zawlekli go na gilotynę i tak też tyran skończył. Ziobro próbował pozować na Robespierre'a, niby nieprzekupny, ha, ha, ha.
Taki czysty, krystaliczny, tak jak Fundusz Sprawiedliwości, którym zarządzał, a za defraudację pieniędzy, z którego prawdopodobnie, być może pójdzie na długie lata do więzienia. Zresztą nie tylko za to, do tego dochodzi jeszcze Pegasus, sprawy karne, których kazał nie prowadzić, bądź kazał prowadzić w taki czy inny sposób przekroczenie uprawnień. No, proszę Państwa, Ziobrze grozi tak lekko licząc, myślę, 10 do 15 lat więzienia. Także, moi drodzy, Ziobro pewnie jest, nie martwcie się. Najważniejsze teraz, by no, naciskać na pana, naciskać brzydkie słowo, sugerować czy poprosić szanownego pana ministra, profesora Adama Bodnara, by jako prokurator generalny wydał dyspozycję prokuratorowi krajowemu, by wszcząć postępowanie przygotowawcze w bardzo poważnej aferze finansowej związanej z Funduszem Sprawiedliwości. Przypominam, że Najwyższa Izba Kontroli sporządziła w tej sprawie raport, również złożyła zawiadomienie do prokuratury, które nie wiem, czy jest w garażu, czy gdzieś na strychu, ale to zawiadomienie już złożyła rok temu. Więc nie stoi nic na przeszkodzie, aby prokuratura odkurzyła bądź znalazła te akta, czy one są w garażu, czy gdzieś tam, bo gdzieś być muszą. No i tak mówię, zatrzymanie Ziobry jest kluczowe. On zresztą szybko w areszcie, muszę Państwu powiedzieć, pęknie i on zacznie zeznawać, on będzie próbował jakoś się ratować. On nie jest Wąsik i Kamiński i tutaj raczej sytuacja będzie o tyle prosta, że on będzie w areszcie śledczym, a nie w więzieniu, więc Duda go stamtąd nie wyciągnie. Właśnie, bo dochodzą jakby inne sprawy związane też i z Wąsikiem i Kamińskim. Musicie Państwo wiedzieć, że drugi raz taki numer nie przejdzie, żeby Duda przed wydaniem wyroku, bądź nawet po wydaniu nieprawomocnego wyroku kogokolwiek uniewinnił, bo nikt już tych ludzi z aresztów nie wypuści. Jeżeli trafią do aresztu, to do sprawy powinni siedzieć, a to, co tam Duda opowiada, to... O Dudzie o tym, że tam nie chce podpisać ustawy budżetowej i próbuje pogrywać z Donaldem Tuskiem, to pewnie Państwo już słyszeliście, ale na razie to zostawiam, bo przygotowałem sobie popcorn, czas ma do jutra, więc zobaczymy, co ten Melepeta zrobi. No, kochani moi, bardzo dziękuję za uwagę. Jesteśmy, że tak powiem, jeszcze w czasie, bo staram się, aby moje materiały nie dochodziły do 30 minut, żeby was kompletnie tym ględzeniem nie zanudzić. Widzimy się oczywiście jutro o tej samej porze, o 14:00. Zapraszam na spotkanie ze mną. Widzimy się, komentujcie, piszcie maile. Bardzo lubię wasze komentarze, podkreślam to. Jak na pewno zauważyliście, wszystkie komentarze czytam.
Te, które mi się podobają, z którymi się zgadzam, polubię, na niektóre odpiszę, jeżeli jest taka konieczność. Na te, które nie odpisuję, to nie oznacza, że się z nimi nie zgadzam. Czasem któryś może mi umknie, szczególnie jak jest 1000 czy 1500 komentarzy, to ciężko jest wyłapać wszystkie, ale powiedzmy, że 97-8% komentarzy na pewno przeczytam. Co do komentarzy trolli, którzy próbują <laughs> w tak idiotyczny i kretyński sposób pisać na moim timeline, znaczy na tej linii czasu, próbując pisać takie zawoalowane jakieś inwektywy, no to są jednopały, dlatego że tylko raz możecie to napisać, ja i tak to wyłapię bardzo szybko i znikacie, nie będziecie drażnić swoimi wpisami moich szanownych widzów i subskrybentów. I ja jeszcze chciałbym bardzo podziękować tym, którzy wspierają kanał. Jest już was całkiem sporo. Dziękuję. Naprawdę. Grosz do grosza. Wiecie, no marzy mi się tak, żeby kanał się rozwinął, żebyśmy mogli się przenieść do jakiegoś chociażby małego studia, tak żeby było jeszcze bardziej profesjonalnie. Pisaliście do mnie, dostałem kilka maili, dlaczego ja nie zapraszam gości. Otóż, proszę Państwa, bo zapraszać będę. Mam pewne plany, za jakiś czas może się ktoś ciekawy pojawi, natomiast ja nie chcę zapraszać tych politycznych celebrytów, jakichś pseudopublicystów i ludzi, którzy niewiele mają do powiedzenia. Tak? Bo raczej bym się skupił na ludziach ciekawych, którzy nie mogą się przebić przez ten tak zwany mainstream, tak jak kolega Maciek z Lewicy się u mnie pojawił. Bardzo mądry i sympatyczny chłopak, prawda? Także spokojnie. Ja myślę, że uda mi się zainteresować Państwa tylko moim ględzeniem. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się jutro o godzinie 14. Do widzenia. Pozdrawiam Was.